Serwus, dzień dobry, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale. Bardzo mi miło, że wszyscy tutaj jesteście i że was mogę zobaczyć. Dzisiaj okaże się, czy Herobrine zlitował się nade mną i przywrócił mi mojego skina. Na pewno jak zostawicie łapkę w górę, to jestem pewna, że widzowie szanse na powrót skina są znacznie większe, więc proszę was tutaj serdecznie o łapkę w górę, o subskrypcję. I co widzowie, no sprawdzamy po prostu, czy mamy tego skina, czy go nie mamy. Jeszcze nie wchodziłam na palionowo, także zaraz się wszystko okaże. Oczywiście jest mega stres, jak widzicie, ja jestem tutaj w moim menu w Minecrafcie, więc teraz chodzimy na multiplayer i klikamy, widzowie, palionowo, ktoś jest na serwerze, mam nadzieję, że nie Herobrine. I to wszystko się okaże, ale się mega stresuję, proszę widzowie, zostawcie łapkę, to się bardzo, bardzo teraz przyda, więc wasza łapka może sprawić, że będę miała skina z powrotem, więc widzowie, uwaga, raz, dwa, trzy, wchodzimy. Ja nie patrzę, bo ja nie patrzę, wy widzicie, ja nie widzę. Mam nadzieję, że dobra, odwracamy na F5, uwaga. 3, 4. Mamy skina, widzowie, jest! Jesteśmy milkacz, dobra, wszystko jest takie jak pięknie, jak kiedyś. Mamy ciasto, mamy, wszystko jest pięknie, widzowie, no po prostu życie jest piękne, żyć nie umierać. Mega mnie to cieszy, że się udało, to na pewno też oczywiście dzięki waszym łapkom, więc widzowie, serdecznie wam dziękuję za wszystkie wasze łapki, jesteście niesamowici. Gdyby nie wy, no totalnie by mi się nie udało, więc widzowie, bardzo wam za te wszystkie łapki dziękuję, jesteście najlepsi, naprawdę dzięki. Dobra, widzowie, karmimy kociaka naszego. Strasznie się cieszę, bo kurde, bałam się, że może być... Nie. Gdzie jest kotek nasz? Ej, szczerze, jeżeli szczypson mi go gdzieś zamknął, to koniec, nie? To koniec totalnie, ja się wkurzam mega ostro. Bo po prostu to już mnie zaczęło męczyć. To jest mój... Jezu, ja się nie bawię jego zwierzątkiem. Ja się totalnie nie bawię jego zwierzątkiem. Jeżeli on serio mi go gdzieś zamknął, to jest, nie wiem, no kurde, no to jest zwierzę, a on ma z tego bekę i się tym cały czas bawi, mi go gdzieś wszędzie chowa, w ogóle jest i to wszystko jest i wszystko dobra. I to nie jest śmieszne, ani trochę to nie jest śmieszne. Mnie już to po prostu przestało w pewnym momencie bawić, mnie to strasznie denerwuje. Bo wiecie, to jest zwierzę, tak? To jest zwierzę, które ma uczucia, a on po prostu ma z tego bekę, zamykając mojego kotka w jakieś różne dziwne miejsca. Jeżeli on... Naprawdę, nie? To jest... To mnie przestało śmieszyć, ja mam 21 lat, ja nie mam już tego beki, ale okej, dobra. Spoko, że szczypson ma. Dobra, widzowie, karmimy ciasteczko, proszę bardzo. Mam nadzieję, że jesteś happy i że nic ci nie będzie grozić. Dobra, może usiądź tutaj, tak będzie lepiej. Bądź sobie tutaj, a my sprawdzimy, jak tam wygląda w ogóle sprawa na Palionowie. Czy wszystko jest w porządku? I czy nic się złego tutaj nie dzieje, także wychodzimy. Okej. I tak muszę w ogóle iść do też domku mojego, bo patrzcie, mam strasznie mało jedzenia ze sobą i ja stwierdziłam, że dobrym planem będzie tam przyniesienie jak najwięcej jedzenia do tego bunkra. No bo to po prostu sprawi, że nie będziemy musieli cały czas latać i tak dalej, więc wydaje mi się, że spokój. I w ogóle fajnie byłoby zrobić tam jakąś farmę, więc to by było całkiem git. I mamy tutaj na przykład dużo ciastek, więc te ciastka w sumie możemy znieść, widzowie. Także weźmy te 4 staki. Czy coś jeszcze tutaj możemy zabrać? Czy mamy jakieś jedzenie?
Takie do zabrania, tam wiecie, o co chodzi. Takie jakieś pszeniczka chyba nie mamy. Dobra, weźmy te ciastka, widzowie. Na razie weźmiemy te ciastka, przeniesiemy tam. To się zawsze bardzo, bardzo przyda. Więc widzowie, dajemy tam te ciacha. Zresztą ciasteczka to wiecie, to się ze mną kojarzą, więc akurat tak idealnie się składa. Nikt tutaj nie patrzy. Mam nadzieję, że Herobrine nie będzie tutaj widział, że ja tutaj przychodzę sobie. Elegancja Francja, dobra, do naszego miejsca specjalnego. Wchodzimy tutaj i możemy na przykład dać tutaj, widzowie, te ciastka. Po prawej stronie będzie po prostu miejsce na nasze jedzonko. Możemy też oddać na razie to i to też się przyda, widzowie, te enchantowane jabłka, bo to jest ważne. Dobra, widzowie. Jakiś tam zapasik jest uzupełniony, myślę, że bardzo w porządku. Nie umrzemy raczej z głodu, więc un poco loco, widzowie, un poco loco. Nie musimy się o nic za bardzo teraz w sumie martwić. Ja się martwię tylko o to, że wiele osób nie obserwuje mojego Instagrama, więc fajnie by było, gdybyście wy mnie zaobserwowali na tym Instagramie. Byłoby bardzo cool. Co to za skrzynka? Ona tutaj cały czas była? Ej, ona tutaj była, czy ja jej po prostu nie zauważyłam? W sensie, czy ona tu była, ja jej nie zauważyłam, czy jej tu nie było? Bo to trochę straszne jest. Mam nadzieję, że ona tutaj była. I przysięgam, że jej nie widziałam wcześniej. O nie. Błagam, żeby to było coś od Szczypsona. Błagam, żeby to było coś od Szczypsona. Proszę, nie od Herobrine'a. Proszę. Jak widzę to H na samym końcu, to jest po prostu nie... Słabi mnie to. Słabi mnie to totalnie, nie? O, nie mam siły. Dobra, co tu jest napisane? Odnalazłaś kolory, więc przywracam ci skina, ale tylko na jeden dzień. Aby zatrzymać go na zawsze, musisz wykonać wszystkie zadania z tej książki. Jak tego nie zrobisz, spotka cię kara. Było tak dobrze, było tak, widzowie, dobrze, ja pierniczę. Okej, jakie tutaj mamy zadanie? Zamień oczy na białe w swoim i Szczypsona skinie. No po prostu świetne zadanie. No dobra, widzowie, szczerze nie chcę, żeby mnie spotykała żadna kara. Więc okej, niech będzie. Zrobimy te całe zadania w takim razie dla pana Herobrine'a. Nie są one jak na razie z tego co widzę aż takie złe. Czy ja mam gdzieś fajerwerkę? Mam fajerwerki, nice. W swoim i Szczypsona skinie, ta? Czyli tutaj by to chyba wychodziło. Chyba chodzi o to. W sensie w głowie. Dobra, no to tutaj lecimy. Jeden. Myślę, że to jest biały kolor i że się Herobrine nie powinien tego dowalić. Dwa. Okej. I teraz czas na mnie. Widzowie, nie podoba mi się to. Naprawdę mi się to nie podoba. Ale ja nie mam <laughs> innego wyboru. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Ale ja naprawdę nie mam innego wyboru i musimy to zrobić. Okej, to trochę będzie odstawać kolorystycznie, no ale trudno się mówi. Oki i oki. Dobra, pierwsze zadanie wykonane. Już się boję. Może ja w ogóle powinnam założyć zbroję, bo szczerze to nie jest zbyt bezpieczne, żeby tak sobie po prostu tutaj latać bez zbrójki. Powinnam się tego nauczyć, że to nie jest palionowo takie zwykłe i powinniśmy się kurde zakładać cały czas, ale dobra. Jakie jest w takim razie drugie zadanie? To mamy odkażone.
Let's go. Okradnij każdego z Palionowiczana z czegoś. Ja nie mogę. O, ja cię kręcę, ale głupie zadanie kolejne wymyślił Herobrine. Naprawdę, to są jeszcze... Wiecie, jest najgorsze, że to wszystkie zadania nas nakłaniają do czegoś złego. Pamiętajcie, nie róbcie takich rzeczy, widzowie. Ja to mówię ku przestrodze waszej, no ale muszę to zrobić, żeby, kurde, no nie mieć skina takiego brzydkiego. Dobra, widzowie, z czegoś, no ale no, żeby nie było, że jest tak, wiecie, to wezmę na przykład Szczypsonowi 7 diamentów. Więc mamy pierwszego Palionowiczana okradniętego. Okradniętego, dobra. Lecimy teraz dalej. Bzyka trzeba okraść, Yetiego, Dave'a i Paliona. I to są chyba wszyscy Palionowiczanie. No bo chodzi o Palionowiczanów, nie? Bo Palionka to tak nie wiem, czy bym powiedziała, że jest Palionowiczanem, no ale okej. Dobra, jesteśmy u Bzyka. Nie wiem za bardzo, gdzie on może mieć cokolwiek. Tu ma jakąś szafkę. Aha, on w ogóle... Widzę, że czadowo. Fajnie, że Bzyku nie ma w ogóle totalnie niczego. <laughs> Fajnie, ma same marchewki. Jak ja mam cokolwiek w ogóle wziąć stąd? Z czego ja mam go okraść? Powiedzcie mi z czego, jak tutaj on nic nie ma dosłownie. Może on ma jakiś specjalny, kurde, safe czy coś, no ale ja tutaj nic nie widzę, no. Fajnie, no mamy przerwane. Dobra, okradniemy go. Co to jest za płyta? Palion, ale, zielone 2, zielone i zielone 3? Dobra, nie no, bierzemy zielone 2, najbardziej mi się podoba ta zielona, ta płyta, więc sorry, Bzyku, ale muszę ci ją podkraść. Kiedyś wrócę, może o, tu jest jakaś skrzynka, ale tutaj też nic nie ma, ja nie wiem, co z nim jest nie tak, ale dobra, słuchajcie, teraz czas na Dave'a. Dobra, trzeci Palionowiczanin w takim razie do okradnięcia. Dobra, wchodzimy tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że tutaj, czekajcie, gdzie on ma w ogóle jakąś... Czy on ma cokolwiek? Dobra, wiecie co, ja wiem. Siup, dobra. Nie, nikt nie widział, nic nie słyszał. Tu w ogóle są jakieś ten baryłki, ale dobra, mniejsza o to. Okej, ja tego nie chcę widzieć, ja się cofam, widzowie, to jest... Widziałam tam tabliczki Herobrine'a, nie mam zamiaru iść dalej. Dobra, widzowie. Mamy Dave'a okradniętego. Został nam jeszcze Palion i Yeti. No jest jeszcze na przykład Steve, jest jeszcze Palionka, ale kurczę, no szczerze powiedziawszy, ja nie uważam ich za takich real Palionowiczanów, przez to, że nie nagrywają filmów. Więc to tak trochę, średnio bym powiedziała, że to są tak do końca, do końca Palionowiczanie, wiecie o co chodzi, nie? Więc wydaje mi się, że... A, czekajcie, on ma na dole przecież magazyn, ja zawsze o tym zapominam. Dobra, tutaj ukradniemy, dajmy na to, że 5 bloków emeraldów. Dobra, bo Palion to akurat ma dużo, wiecie, jakie to jest bogacz wielki, więc no. I została nam ostatnia osoba, czyli Yeti. Raz, dwa, trzy, cztery, ja jestem piąta, Yeti jest szósty. Dobra, patrz, jak ja zawsze kojarzę, że nas jest nas sześciu. I tak zapamiętuję, widzowie, mniej więcej właśnie fakty. Dobra, Yeti ma tam domek, chociaż on ma też jaskinię, kurde. Więc nie wiem, czy on będzie tutaj, no ale dobra, nieważne. W każdym razie weźmy tu, bo tutaj są jakieś skrzynki. Jezu, on tu ma taką chatę rozwaloną, czyli są jakieś książki, to nuda. Nuda, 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 totalna nuda. Czemu on ma takie kurde nudne rzeczy wszędzie? Dobra, czekajcie, może tutaj coś będzie? Nie, no kurde, Yeti, czy ty możesz się opanować? Czy ty możesz mieć coś fajnego? Dobra, tutaj na całe szczęście działa. To są kolejne tabliczki, pewnie Herobrine'a. Wesołych świąt? Dobra.
Okej, dobra, bierzemy to, widzowie, bierzemy to. Nie patrzę na tabliczki, nawet tego nie chcę czytać. I lecimy, widzowie. Udało się, to jest kolejne drugie zadanie wykonane, tak? Więc widzowie, zarąbiście. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie kolejnego zadania, które będzie o treści oddaj to teraz mi, czy coś takiego, bo będzie dosyć słabo. Już wolę to dla siebie zatrzymać, niż dawać temu okropnemu Herobrine'owi jakiekolwiek kurde rzeczy. Naprawdę, Herobrine jest okropnym potworem. Dobrze, idziemy, słuchajcie, do domku. Odłożyć te itemy, żeby one mi tutaj nie ciążyły, bo mi już przeszkadzają. Fakt, że tyle itemów po prostu w moim tym, u siebie mnie mega irytuje. Dobra, widzowie, odkładamy wszystkie nasze zdobycze. I teraz tak, kolejne chyba trzecie, co? Nie, tak, trzecie. Zniszcz 3 budowle. O kurczę. O kurczę, zniszcz 3 budowle. Ja nie wiem za bardzo jakie i w jaki sposób mam to też zrobić. Czy ja tak mogę po prostu lekko poniszczyć, czy muszę całe je, wiecie, po prostu wysadzić. Chyba TNT nawet nie posiadam. Posiadam jedno TNT. Czy to mi wystarczy, widzowie? Ja myślę, że nie. Nie wiem, jak mam zdobyć więcej TNT, bo nie mam, szczerze powiedziawszy. Ono może być jeszcze na osiedle tostowo, mogę mieć jakieś TNT. Tak mi się wydaje. Czekajcie, i tutaj może mam coś, nie mam, kurczę, blaszka. Ale widziałam tutaj coś innego, ale już to zgubiłam. <laughs> Bo widziałam zapalniczkę gdzieś, ale już jej nie mam, widzowie. Nie wiem, gdzie może być taka zapalniczka jakakolwiek. Ej, ciężka sprawa. No bo ja myślałam, że będzie tak szybciej to pójdzie. Jak my faktycznie machniemy TNT, no i pójdzie wszystko z dymem. Możemy zobaczyć u Szczypsona, czy on coś ma. Szczypson zawsze raczej jest taki, no raczej nie ma nigdy nic przeciwko, że tak powiem, jak pożyczam jakieś rzeczy od niego, ale jeżeli to są ważne rzeczy i wiecie, o co chodzi, nie? Mają znaczenie w walce. O właśnie, chciałam pochodnię jedną. Czy coś tutaj jeszcze jest? Czy jest tutaj TNT w sensie? <laughs> Nie coś jeszcze. Nie ma TNT. Czemu nikt z Palionowiczanów nie ma kurde TNT i nie jest zaopatrzony w TNT? Możliwe, że ja widziałam TNT i wszyscy je widzieliście w sensie, ale ja totalnie nie. Ale ja wiem, gdzie jest TNT, wiem na miejsce, w którym możemy znaleźć, więc tam, widzowie, szybko się przyjdziemy. Tym miejscem rzecz jasna jest targ, ponieważ tutaj właśnie znalazłam sobie kiedyś TNT i przypomniało mi się, że tutaj właśnie ono jest. No i żeby nie było tej wody wszędzie, no to ja to ładnie wszystko zakryję tutaj jakimś, nie wiem co to jest, bazaltem, widzowie, bazaltem. Dobra, widzowie, mamy to, mamy 11 TNT, to powinno nam chyba wystarczyć. I teraz musimy zdecydować, co mamy zniszczyć. O 12 nawet TNT, bo lepiej, słuchajcie, pójdźmy w jakieś takie malutkie miejsca. Tam jest Yeti w ogóle, mam nadzieję, że on nie widział, że ja To trochę dziwne, że on tak stoi. Okej, że on się nie boi w taki sposób stać. Kurde, widzowie, nie wiem, jakie mam za bardzo budynki zniszczyć, bo szkoda mi każdego, tak szczerze. No i też nie wiem, czy mam takie jakby w całości je niszczyć, czy tylko troszeczkę. Serio nie wiem, jest to ciężka sprawa. Czy tam są kury, które mają oczy Herobrine'a? Wydaje mi się, że oni w ogóle, że te oczy Herobrine'a i tak dalej mnie obserwują. I ja jestem pewna, że tak jest, widzowie, nie ma innej opcji. Więc tak coś czuję, że tak to wygląda. Dobra, widzowie, tu są trzy budynki, nie? Obok siebie. Więc moglibyśmy po prostu podsadzić tutaj jakieś TNT. I tutaj też. Dobra, zrobimy tak. Wysadzimy tutaj troszeczkę TNT. Dajmy na to, że tutaj dwa. Okej, bierzemy. Dobra, mamy pierwszy budynek, widzowie. Pierwszy budynek otoczony. Jest troszeczkę zniszczony. On wcześniej nie był aż tak zniszczony, więc mam nadzieję, że to zaliczymy. Dobra, on jest taki, no kurde, szukam takich bardzo, wiecie, niezbyt, no tak, żeby po prostu nie było źle, co nie? Tak, żeby nie było źle. Dobra, ten budynek możemy też zniszczyć, bo on jest też w miarę git stanie. Więc zrobimy tak. Dobra. Okej. Siup. Poszło. Poszło drugie? Poszło drugie. Dobra, mamy, widzowie, dwa budynki. To jeszcze trzeci nam został, ale ja nie wiem jaki, bo ja tak... Ja nie chcę po prostu za bardzo aż tak niszczyć tutaj na tym Palionowie i zależy mi na tym, żeby to ładnie... No chociaż to... Chociaż wiecie co? Przecież to nie jest palionowo nasze. Moje, w sensie to takie real palionowo, więc ja myślę, że nie powinniśmy mieć żadnych skrupułów. Nie powinniśmy mieć, widzowie, żadnych skrupułów, żeby cokolwiek tutaj niszczyć. To nie my tutaj mieszkamy, to jest jakieś wyimaginowane w ogóle miejsce. To nie jest palionowo, pamiętajcie. Więc robimy tak. To było chyba niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne! Nie wiedziałam, że to ma taki odrzut. Siup, dobra. Okej, trzy budynki zostały zniszczone. Taram, widzowie, odkładamy tą pochodnię. Nie jest nam potrzebna. W jaki sposób je zniszczyliśmy? Mam nadzieję, że o to właśnie w tym chodziło Herobrine'owi. Lecimy teraz dalej. Więc tak, to wykonane, to wykonane, to wykonane. Zrób bałagan w czyimś domu. Łoż, to jest, widzę, że przedostatnie zadanie. Więc naprawdę jesteśmy na dobrej drodze. Nie ma źle. Bałagan w czyimś domu. Ja nie wiem za bardzo, w jaki <laughs> sposób mam to zrobić. Dobra, wiem co, słuchajcie, zabierzmy to, jakieś randomowe rzeczy. To, okej, okej, okej. Czekajcie, nie zabrałam tego. Tej krwi, czy co tokolwiek to jest. Weźmy jeszcze też troszeczkę tego, dobrze. I zrobimy bałagan, bla, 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 nie wiem u kogo, nie wiem u kogo. Losujemy A, B, C, D, F, G, A, J, K, dobra, niech będzie Dave, bo jest najbliżej, dobra. Potem to posprzątam, więc się nie martwcie. On i tak tutaj nie ma zbyt fajnie. Dobra, robimy tak. Po prostu dajemy tutaj dużo bloczków w randomowe miejsca. Niech będzie to, niech będzie to tutaj, to tutaj. Ja myślę, że jest bałagan w jakiś sposób zrobiony. Dobra, nie jest tutaj zbyt ładnie, więc chyba o to chodziło, przynajmniej mam taką nadzieję. No nie wiem, widzowie, mam nadzieję, że git jest i że w porządku.
Możemy trochę parę schodków rozwalić i powiedzmy, że jest okej, widzowie, powiedzmy, że jest okej. Damy jeszcze tak, widzowie. Zrobiliśmy przedostatnie zadanie i czas na zadanie ostatnie, widzowie. Jestem bardzo ciekawa, o co chodzi w tym zadaniu. Mam nadzieję, że będzie w miarę chillowe, także widzowie, wszystko się zaraz okaże. Więc tak, ostatnie zadanie brzmi: zdradź mi, gdzie się ukrywacie. O kurcze. O nie. Mu chodzi o bunkier. Oj, widzowie, nie mogę wykonać tego zadania. Te wszystkie zadania były na nic, bo ja po prostu nie mogę tego, nie mogę zdradzić Palionowiczanów. No i co teraz mam zrobić? Nie mogę, nie mogę zdradzić. No widzowie, no oczywiście, że nie mogę zdradzić Palionowiczanów naszych kochanych. Nie zrobię tego. Chciałabym mieć mojego skina i chciałabym, żeby mi nic nie groziło, ale nie mogę tego zrobić. Więc sorry, sorry herobrine. Rób sobie ze mną co chcesz. Ja tego no nie będę robić. Mam nadzieję też, że kurde, nikogo tutaj nie ma wokoło. I to, że ja tam idę do tego bunkra, to nic nie będzie ten. Nie, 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 nie mogę tam iść teraz. Nie mogę tam teraz iść, bo ja się czuję, że on po prostu na mnie patrzy teraz. Więc nie mogę tego zrobić, więc nie wiem, no zrobimy tak, widzowie, że tu gdzieś, kurde, kiedyś było przejście, ale nie pamiętam gdzie, jak to było. Właśnie tak, tutaj w tym miejscu, więc widzowie, niech będzie siup i siup. Może on się nabierze i pomyśli, że to tutaj. W ogóle jest tutaj coś ciekawego? Niestety, o, tutaj były. Nie, no nic nie ma. Dobra, widzowie. Cóż, zobaczymy, jaka kara nas spotka w następnym odcinku. Taka prawda.